Oglądają Państwo News24, Marcelina Bednarska, zapraszam. A dzisiaj temat rozmowy to przyjęte przez rząd zmiany dotyczące ustawy o ruchu drogowym. Co się zmieni, jeżeli chodzi o przewoźników i nasze podróże? Na ten temat porozmawiam z naszymi gośćmi w studiu, którymi są pan Tadeusz Stasiów, prezes Samorządnego Związku Zawodowego Taksówkarzy RP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Sławomir Czajka, wiceprezes Samorządny Związek Zawodowy Taksówkarzy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Paweł Saturski, wiceprzewodniczący Solidarności Regionu Mazowsze Taksówkarzy Zawodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
To może zacznijmy od tego, co faktycznie się zmienia, czy te zmiany na korzyść i czego możemy się spodziewać, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bo to będą taksówki, firmy przewozowe, jak to rozgraniczyć, te zmiany dotyczące?
Drodzy Państwo, no, zmiany na pewno w jakiś sposób, delikatny sposób próbują uszczelnić cały ten proceder, który dzisiaj mamy na ulicach w Polski, widzimy, czyli zabezpieczyć pasażera przed niebezpieczeństwem, jaki grozi od strony aplikacyjnych przewozów. Natomiast w konsekwencji nie do końca idzie to w dobrym kierunku. Te zmiany, które zaproponował nam dzisiaj rząd, nie uszczelnią tego procesu. Generalnie cały czas mówimy jako środowisko o tym, żeby rozgraniczyć tradycyjną taksówkę od firm przewozowych. Ten projekt ustawy wrzucił wszystkich, za przeproszeniem, do jednego worka i wszyscy będziemy musieli spełniać takie same warunki, jak proponuje ustawa w stosunku do przewoźników korzystających z aplikacji mobilnych. Czym to grozi? Grozi to tym, że nie wszyscy kierowcy tradycyjnych taksówek mają do czynienia z aplikacją. W różnych małych miasteczkach, nawet i w dużych miastach w Warszawie są taksówkarze, którzy takiej aplikacji nie widzieli na oczy. I ta ustawa automatycznie eliminuje go z zawodu. Czyli polskiego przedsiębiorcę ta ustawa wyrzuci. Nie ma możliwości, żeby ten kierowca dalej kontynuował swoją działalność gospodarczą.
A co w takim razie z bezpieczeństwem? Bo tutaj też jako taki powód tych zmian podaje się zwiększenie bezpieczeństwa w taksówkach. Czy faktycznie to w taksówkach jest najbardziej niebezpiecznie i czy te zmiany wpłyną na jakość tego bezpieczeństwa?
To może ja powiem. W taksówkach Niebezpieczeństwo wzrosło w wyniku ustawy z 19 roku. Po prostu krótko mówiąc, wcześniej weryfikacja odbywała się na poziomie kierowcy w gminie bądź w urzędzie miasta. W tej chwili w wyniku roku 19 zmiany ustawy tej weryfikacji osobowej nie ma. I w tej chwili ustawodawca próbuje tą weryfikację przerzucić na podmiot, który jest kontrolowany. No to jakiś jest bezsens. Jakby, że sam się ma kontrolować ten podmiot. Zamiast kontroli państwa, która dotąd istniała, znaczy do 19 roku istniała, ona została zdjęta. No i efekty mamy skokowy wzrost gwałtów, kradzieży, wypadków skokowy.
To dlaczego zamiast kontroli tego stanu rzeczy, o którym pan mówi, mamy zmiany dotyczące ustawy o ruchu drogowym w takim kształcie, no, w jaki wiemy, jaki jest stan rzeczy obecny?
Może ja powiem. Drodzy Państwo, generalnie rzecz biorąc w ogóle jest to jakieś kuriozum, bo ja uważam, że przedsiębiorca, firmy, spółki chcące wejść na rynek w Polsce powinny dostosować się do istniejącego prawa. A my, przepraszam, rząd polski stara się to prawo dostosować do tych firm przewozowych. Czy to nie jest kuriozalne? Przecież nasze prawo obowiązywało przed wprowadzeniem firm aplikacyjnych na rynek, przed wprowadzeniem aplikacji problemów w bezpieczeństwie w taksówkach nie było. Nie mówiło się o gwałtach, nie mówiło się o rozbojach, a jeżeli nawet takie incydenty miały miejsce, to był promil tego, co dzisiaj się dzieje na polskich ulicach. Dla nas, dla środowiska taksówkowego, aplikacja jest narzędziem służącym do popełnienia zbrodni. Tak to można określić, tak to widać. Ponieważ jeżeli tej aplikacji nie było, nie było problemu. Aplikacja się pojawiła, pojawiają się problemy. I myślę, że w tą stronę powinniśmy iść, wymagać od firm, od spółek, które chcą uczestniczyć w odpłatnym przewozie osób, żeby to one dostosowały się do bieżącego prawa, jakie mamy.
Czyli tutaj według panów, to może tutaj pana zapytam, te zmiany powinny być rozgraniczone i faktycznie te spółki, które prowadzą przewozy przez aplikację, to tutaj powinna być ta zwiększona weryfikacja.
No niewątpliwie na pewno, ale jeszcze jest jedno odnośnie aplikacji. Aplikacji zgodnie z przepisami mają być stosowane w ramach rozliczeń za przewozy, czyli przedsiębiorca wykonujący przewozy taksówką może rozliczać się z pasażerem za pomocą taksometru, zresztą zalegalizowanego, jak i aplikacją. Niestety do tej pory przedsiębiorca nie może kupić aplikacji, bo jej po prostu na rynku pomimo ustanowienia tej aplikacji nie ma.
Więc korzysta w dalszym ciągu z taksometru, bo to jest jedyny wiarygodny instrument do pomiaru odległości, naliczenia należności. Prawda. Teraz te aplikacje, które korzystają, powiedzmy typu uberowskie, boltowskie i tym podobne, służą raczej do ingerowania w zarobki nie tylko pracowników, którzy ewentualnie są zatrudnieni jako kierowcy, ale i przedsiębiorców, którzy powiedzmy chcą z nimi współpracować. Po prostu ingerują finansowo bardzo mocno. Nie wiadomo, jak się odbywa za nimi, za tymi aplikacjami sposób rejestrowania obrotów, prawda, bo każdy przedsiębiorca powinien się sam rozliczać ze swoich obrotów, jakie uzyskuje. Tutaj dostanie ten obrót albo nie dostanie ten obrót, wiarygodny, niewiarygodny, a co się dzieje z obrotem na lewo zatrudnianych, powiedzmy, przewoźników? Co się dzieje? Nie wiadomo. Czyli mamy bardzo wiele dziur służących do tego, i żeby po prostu źle funkcjonował ten rynek. Drugą jest rzeczą taką dosyć ważną, że przypisuje się te rzeczy taksówkarzom. Ja chciałbym bardzo rozgraniczyć taksówkarzy, typowo prawdziwych taksówkarzy, od tych, powiedzmy, przewoźników, bo to jest dla nas uwłaczające.
Taksówkarze to już chyba garstka.
My, taksówkarze z krwi i kości, jak to się mówi, którzy przeszli odpowiednie szkolenie, topografię i tak dalej, i tak dalej, nabyli uprawnienia, nie mamy w sobie takich tendencji rozbójniczych, jak to teraz prezentują przybyli do nas obce osoby i po prostu podejmują tą profesję. Pytanie następne się tutaj nasuwa. Skąd ci ludzie przychodzą? Przecież teoretycznie mówimy o granicach zamkniętych dla imigrantów, a ich jest cała masa, prawda?
Czy oni są w jakikolwiek sposób weryfikowani, jeżeli chodzi?
W żaden sposób nie są weryfikowani.
Tutaj, może tutaj właśnie to jest najważniejszy problem.
To jest...
Środowisko taksówkowe wnosiło taki postulat, taką propozycję zmiany w ustawie odnośnie, żeby kandydat na kierowcę taksówki przedstawił zaświadczenie o niekaralności z kraju pochodzenia.
Tak.
Ta zmiana została odrzucona. Składało, 4 kluby poselskie składały tą poprawkę do ustawy. No niestety ta zmiana nie została wprowadzona, została odrzucona.
Ale z kolei
I teraz wygląda to w ten sposób, że w naszym odczuciu, w odczuciu środowiska, że praca na taksówce stała się istnym azylem dla przestępców. Natomiast jeżeli nie ma możliwości przedstawienia takiego zaświadczenia, o której mówił pan minister Cieszyński, że na obecnym poziomie prac nie ma możliwości, żeby taki zapis w ustawie wprowadzić, no to jest wiele innych prac, które nie wymagają. Jeżeli od zwykłego taksówkarza wymaga się zaświadczenia o niekaralności, czy od Polaka, tak, wymaga się zaświadczenia o niekaralności z naszego polskiego KRS-u, to ja uważam, że przyjeżdżający tutaj obywatel Gruzji, Pakistanu, Syrii czy jakiegokolwiek innego państwa nie będącego w Unii Europejskiej powinien takie zaświadczenie również przedstawić z własnego kraju, ponieważ on przebywając na terenie Rzeczypospolitej przez
Musi się dostosować do naszego prawa też.
tak, po pierwsze musi się dostosować do naszego prawa, ale on, jeżeli przebywa przez 2 tygodnie, czy nawet 2 miesiące, to jego karta w polskim KRS-ie jest czysta jak łza. A u siebie w kraju mógł być przestępcą poszukiwanym 5 listami gończymi.
No tutaj według tych zmian proponowanych ma być ta weryfikacja zamawianych przejazdów przez aplikację. Firmy mają dokładniej weryfikować tożsamość potencjalnych kierowców, uprawnienia oraz niekaralność, a także sprawdzać, czy kurs rzeczywiście wykonuje osoba, która jest u nich zatrudniona. To są słowa pana Janusza Cieszyńskiego.
Tak, ale to ma być niekaralność z naszego polskiego KRS-u.
Może ja wyjaśnię, jak to wygląda. W tej chwili taksówkarz, kandydat na taksówkarza musi pobrać w polskim rejestrze sądowym zaświadczenie, że jest niekarany, prawda? No więc polski bądź unijny obywatel podlega tej kontroli, dlatego że jego karta jest znana, tak? Ktoś, kto mieszka w Polsce, ma tą niekaralność tam albo jej nie ma. Natomiast osoba przyjeżdżająca z zagranicy, powiedzmy sobie nieunijnej, idzie do urzędu i bierze po prostu nieweryfikowalny dokument, bo on dotyczy tylko polskiego bądź unijnego zakresu.
Czyli za granicą mógłby być przestępcą na przykład.
Tak. To może być osoba przestępca, wczoraj mógł popełnić przestępstwo, uciec może z jakiegoś kraju przestępca poszukiwany i w Polsce on nie jest weryfikowany w żaden sposób. To jest jedna sprawa. A druga to weryfikacja również taksówkarzy polega na weryfikacji tak zwanej, my to nazywamy psychotechnika, tak? Ale ogólnie rzecz biorąc chodzi o zaświadczenia psychologiczne, psychotechniczne, czyli zdolności do, po pierwsze zdolności do fizycznego prowadzenia pojazdu, po drugie też braku wskazań negatywnych do pracy z ludźmi. No tutaj wiemy, o co chodzi, tak? Że to musi być osoba zrównoważona psychicznie. I Te badania w Polsce, one są oparte o polskie wzorce. Polskie wzorce nasze kulturowe, językowe i tak dalej. I to się odbywa na zasadzie wywiadu. Więc jest taka sytuacja, że w tej chwili my nie mamy, w polskim prawodawstwie nie ma żadnych wzorców, żadnych systemów, które by gdyby umożliwiały rzeczywiste badanie. I weryfikację, tak. I są, przepraszam bardzo, a te zaświadczenia są wydawane przez kogoś, przez jakichś psychologów, są wydawane, no niestety bezprawnie, bo nie mają jak gdyby podłoża, nie ma narzędzi, tak, nie ma narzędzi.
Nie ma narzędzi, nie ma takich narzędzi dostosowanych
I myśmy wnioskowali o to.
merytorycznie, językowo do badań osób spoza obszaru Unii Europejskiej.
Myśmy wnioskowali i wnioskowały, zdaje się, kluby poselskie przy ustawie. Jak gdyby to zostało zupełnie zlekceważone.
To dlaczego polski rząd nic z tym nie robi, skoro profil partii rządzącej mamy taki, jaki mamy i raczej nieprzychylnie patrzy na to, można wnioskować, na zyski zachodnich firm w Polsce? Dlaczego tutaj tej weryfikacji nie ma?
Dobre pytanie.
Dobre pytanie, ale jeżeli można tak odpowiedzieć, to po pierwsze trudno jest, powiedzmy, sprecyzować, dlaczego rząd polski kieruje się takimi jakimiś dziwnymi zasadami, że co obce to lepsze, co krajowe to złe.
Dobre pytanie, no.
To jest jedna rzecz. No, następnie warto też zwrócić uwagę na to, że wiele czynników wskazuje, że po prostu w tym kraju naszym niepotrzebny jest jakiś przedsiębiorca, drobny przedsiębiorca. Trzeba go po prostu zniszczyć. Zniszczyć właśnie takimi przepisami, które rzekomo są liberalne, ułatwiające, a w rezultacie skutkujące niebezpiecznymi zachowaniami wobec innych ludzi. Przecież nie tylko mamy niebezpieczne przewozy typu gwałty, rozboje i tym podobne, ale również mamy niebezpieczne jazdy po naszych ulicach, drogach, prawda? Wypadki, co i raz ostatnio, chyba 2 dni temu, Gruzin, uberowiec potrącił 14-letnią dziewczynkę, prawda, na pasach zresztą. I takich mamy multum przypadków jeżdżenia pod prąd, czyli stwarzanie dodatkowego niebezpieczeństwa w ruchu lądowym.
No to są też kierowcy, którzy po prostu nie znają.
A to są jeszcze, tak, teraz jeszcze jedna rzecz. Przypisuje się to wszystko, powiedzmy, taksówkarzom, ale nikt nie zwraca też uwagi na pewną rozdzielczość przewozów, bo mamy 3 rodzaje przewozów osobowych. Samochodem osobowym, powyżej 7 i taksówką. Ale co jest bardzo ciekawe w tym wszystkim, że pośrednik ma prawo wszystkim wydawać na przewóz taksówką, ma prawo wydać zlecenie wszystkim trzem.
Tak ma zapisane. Więc nie ma rozdzielczości pomiędzy poszczególnymi rodzajami przewozów. Co innego przewóz osoby samochodem osobowym, do czego on innego był przeznaczony, co innego jest taksówką i tak dalej. A tutaj poprzez pośrednictwo zostało to zatarte. Dzisiaj pani dzwoni, owszem, chce pani taksóweczkę, proszę bardzo, przyjeżdża przewóz, który jest nieoznakowany. W żaden sposób. Następną rzeczą jest bardzo też ważną sposób zgłaszania, powiedzmy, pracownika, zmian w przedsiębiorstwie. Pośrednik oczywiście będzie weryfikował, tylko że kogo. Jeżeli przedsiębiorca, który zatrudnia z kolei kierowców, ma czas do 28 dni składać, powiedzmy, wyjaśnienia, uzupełnienia i tym podobne. Czyli jakiś tam pracownik X sobie pracuje 7-14 dni niezgłoszony, bo ja mam czas do 28 dni zgłosić.
Czyli można powiedzieć, że polski rząd jawnie pozwala na to, żeby czarny rynek, jeżeli chodzi o przewozy, się rozwijał.
Osobiście uważam, że tak.
Znaczy może jeszcze bym chciał powiedzieć taką jedną rzecz, że jako środowisko wnosiliśmy również taki postulat odnośnie znajomości języka polskiego, który kierowca powinien znać. Bo jest wiele przypadków takich, że jest brak komunikacji pomiędzy pasażerem a kierowcą
Ja wielokrotnie byłam w takiej sytuacji, że musiałam drogę po prostu <laughs> pokazywać panu.
w aplikacyjnych przejazdach i niestety ta poprawka też została odrzucona. Nie wiadomo dlaczego. Natomiast kuriozalnym jest to. Wyobraźcie sobie Państwo, że kierowca miejskiego autobusu, gdzie styczności z pasażerem jest prawie zerowa, bo siedzi sobie za kierownicą w kabinie zamknięty i z pasażerami nie ma styczności, ale obowiązek języka polskiego tam jest, a w taksówce nie. Ile jest takich sytuacji drogowych, gdzie należy zmienić trasę przejazdu, że zdarzają się takie sytuacje, gdzie potrzebna jest natychmiastowa pomoc medyczna i brak komunikacji w taksówce uniemożliwia to załatwienie pozytywnie pewnych rzeczy. To jest niedopuszczalne. To jest niedopuszczalne, żeby w zawodzie taksówkarskim pracowała osoba, za kierownicą taksówki siedziała osoba, która nie zna języka polskiego.
A jak dzisiaj prawdziwi taksówkarze funkcjonują? Bo tutaj raczej ten rynek jest podbierany przez i potencjalni klienci przez te aplikacje.
Droga pani, my nie boimy się konkurencji. My wiemy doskonale o tym, że w każdej dziedzinie działalności gospodarczej konkurencja jest potrzebna, ale na zdrowych, takich samych zasadach, na odpowiednich warunkach.
My mamy czym konkurować. Mamy konkurować czymś, jakością, bezpieczeństwem.
No to jest jakoś nieporównywalna, tu się zgodzę.
Także nie porównywalne oczywiście, więc jak gdyby my się tak bardzo konkurencji nie boimy. W tej chwili wszystkie praktycznie rzecz biorąc firmy taksówkarskie większe dysponują aplikacjami do przewozu, w sensie do obliczania i zamawiania tak, przejazdu. No bo przecież jeżeli się poprosi, albo poprosi się, że tak powiem, centralę, bo to można w przypadku małych firm, a w przypadku dużych firm są systemy, które tak samo jak szeroko promowane firmy aplikacyjne są w stanie wyliczać koszty przejazdu i tutaj pod tym względem my się nie boimy konkurencji, bo to wcale nie jest zasadniczo drożej, a jeszcze co jest najważniejsze, w taksówkach nie występują tak zwane mnożniki, które w przypadku jak jest, nie wiem, deszcz, duża impreza w mieście, to w przypadku aplikacji potrafi cena wzrosnąć 3-4 razy, a Sylwestra tam, nie wiem, 17 było rekordowo.
To się zgadza.
Tak, no.
Mało tego, ta cena wykracza poza cenę uchwaloną przez Rady Miejskie, przez samorządy, jeśli chodzi o ceny maksymalne w przewozach, czyli tutaj oni nagminnie łamią prawo, stosując te mnożniki.
Maksymalne ceny.
I z tego też niby wiadoma rzecz, wszyscy o tym wiedzą, nikt z tym nic nie robi.
No i wydaje nam się, że taniej, a jesteśmy oskubywani ze swoich pieniędzy.
Tak, bo pieniądze są płacone nie w tym momencie, tylko jest obciążana karta. Często, prawda, przewóz to jest sprawa imprezowa i ludzie nie bardzo kontaktują, a na rachunku na przykład potem jest kwota dwu-, trzykrotnie wyższa i jak gdyby no, reklamacje rozpatrywane są w terminach, nie wiem, miesięcznych, bo tam jak też proszę zwrócić uwagę na pewną rzecz, te firmy aplikacyjne nie oferują supportu telefonicznego. Nie można sobie zadzwonić, porozmawiać, co się stało, jak to. Nie. Odpowiadają tam boty, automaty, ewentualnie. Tak, jest bardzo utrudniona komunikacja.
Tak jest.
Myśmy na to zwrócili uwagę, że po prostu z firmą tradycyjną, taksówkarską jest wysoka, wysoka jakość obsługi, nawet supportu. Tutaj to nie istnieje.
Profil modelowy tych firm przewozowych jest widoczny i wiadomo, w jakim kierunku on zmierza. Zmierza do tego, żeby wyeliminować polskiego przedsiębiorcę, stworzyć w pewien sposób monopol na usługę, a wtedy my, Polacy, zobaczymy faktycznie, ile będzie kosztowała ta taksówka. Nikt nie będzie mówił, że wtedy jest Uber czy Bolt jest tani. Dzisiaj jest tani, bo chce przejąć rynek. Bo są to firmy, które dotowane są przez bogatych ludzi, przez mafię różnego rodzaju. No, głośno się o tym mówi, czyta w internecie, kto stoi za firmami przewozowymi i ta taniość będzie do pewnego momentu. Dzisiaj na rynku nie ma już 1/3 taksówkarzy, tych licencjonowanych.
Nikt się nie zastanawia, jaka to jest pralnia pieniędzy.
Na tym musimy skończyć naszą rozmowę. Bardzo dziękuję. W studiu naszymi gośćmi byli pan Tadeusz Stasiów, prezes Samorządnego Związku Zawodowego Taksówkarzy RP, pan Sławomir Czajka, wiceprezes Samorządnego Związku Zawodowego Taksówkarzy oraz pan Paweł Saturski, wiceprzewodniczący Solidarności Regionu Mazowsza Taksówkarzy Zawodowych. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.